Cześć Wam! Dzisiaj zabieram Was za kulisy mojej twórczości i opowiem, jak właściwie powstają ilustracje, które możecie znaleźć na moich produktach. I jest to proces z jednej strony bardzo osobisty i intuicyjny, a z drugiej techniczny i uporządkowany. I chcę Wam właśnie dzisiaj pokazać krok po kroku, jak to wygląda u mnie. I tutaj przechodzę od razu do szkicu ołówkiem, a następnie wykonuję całą ilustrację cienkopisem. I tak linia po linii tworzę całą ilustrację. Czasami używam innych narzędzi, takich jak markery czy farba i pędzle. Kiedy rysunek jest już gotowy, skanuję go i przenoszę do programu graficznego. I u mnie zazwyczaj jest to Adobe Illustrator lub Photoshop. I to w zależności, czy potrzebuję grafikę wektorową, czy nie. I na tym etapie widzę już dokładnie, co powstało i dopieszczam detale. Wybieram tło ilustracji, dodaję kolory, wypełniam kompozycję. I tutaj zazwyczaj myślę też, czy rysunek zostanie wykorzystany na produkty, takie jak koszulki, chusty czy okładki do szkicowników. Teraz pokażę Wam, jak wyglądają moje warstwy. Podczas tworzenia zazwyczaj powstaje ich więcej, a później je wszystkie scalam. Tutaj już scalona wersja. Pierwsza warstwa to dłonie, które wycięłam od pozostałego konturu. Druga warstwa to plama kolorystyczna ubrania. Trzecia to tło, na które się nie zdecydowałam. I ostatnia warstwa to główne tło. Zdecydowałam się ostatecznie na wydrukowanie i stworzenie limitowanej edycji ilustracji. I tutaj ważne przed wydrukiem jest zrobienie druków próbnych i dobór odpowiednich parametrów. I to na tyle dzisiaj. Daj znać, jak masz jakieś pytania do poszczególnych procesów. Dzięki za oglądanie. Ciao!